Wyobraź sobie, że któregoś dnia budzisz się i już nie ufasz nikomu. Sąsiad to potencjalny wróg, media cię okłamują, rząd to teatr. Twój znajomy z internetu nagle brzmi jak idiota. Twoja rodzina ma dziwne poglądy i mówi coś, co brzmi jak propaganda. I nawet nie zauważyłeś, kiedy to się zaczęło. To właśnie tak działa dezinformacja i wojna hybrydowa. Ale od początku. Ja nazywam się Paweł Mądrawski i zapraszam na kolejny odcinek podcastu, w którym mówię o sprawach dotyczących codziennego życia. Trafia do Ciebie to, o czym mówię? A może jesteś innego zdania? Daj znać w komentarzu. A teraz wracając do tematu. Wyobraź sobie szklany słój. W jego wnętrzu czarne i czerwone mrówki. Dwie różne grupy, dwa kolory, dwie tożsamości. Wkładamy je razem do środka. Co się dzieje? Nic. Żyją obok siebie, chodzą po szkle, mijają się, ignorują, koegzystują. A teraz wyobraź sobie, że ktoś chwyta ten słój i zaczyna nim potrząsać. Chaos, zamieszanie, panika, mrówki zrzucają się na siebie. Czarne atakują czerwone, czerwone gryzą czarne. Każda grupa jest przekonana, że została zaatakowana przez tę drugą. Ale przecież to nie one zaczęły. Ktoś potrząsnął słoikiem. Ta metafora idealnie oddaje to, czym jest wojna hybrydowa. To nie czołgi, nie samoloty, nie rakiety. To słowa, obrazy, nagłówki, wpisy w mediach społecznościowych, fake newsy, teorie spiskowe. Podszyte emocjami treści, które mają jeden cel – potrząsnąć naszym słoikiem. Społeczeństwa, tak jak te mrówki, potrafią żyć obok siebie. Różne poglądy, różne wyznania, różne style życia i nic się nie dzieje, dopóki nie pojawi się impuls. Dobrze zaplanowany fake news, plotka, która wygląda jak prawda, grafika, która wywołuje gniew, filmik, który uderza w emocje. To nie przypadek, to broń. Wystarczy przypomnieć sobie Rwandę, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. Przez lata Hutu i Tutsi żyli obok siebie. Ale ktoś zaczął potrząsać metaforycznym słojem. Fala propagandy rozlała się przez radio. Nazywano ludzi karaluchami, odczłowieczano ich, wmawiano społeczeństwu, że trzeba się bronić, że zagrożenie już jest. I wtedy słój eksplodował. Zaledwie sto dni zginęło około miliona ludzi. Sąsiad zabijał sąsiada, brat zwracał się przeciwko bratu. Nie dlatego, że tak było wcześniej, ale dlatego, że ktoś potrząsnął całym społeczeństwem. Kiedyś wojna toczyła się na frontach. Dziś toczy się w naszych głowach. Agresor nie musi już przekraczać granicy. Wystarczy, że przekroczy barierę zaufania, że sprawi, iż przestaniemy wierzyć sobie nawzajem, a zaczniemy widzieć w drugim człowieku wroga. Rodziny się dzielą, znajomi przestają rozmawiać, grupy społeczne patrzą na siebie z nienawiścią, ale prawdziwy wróg, ten, który potrząsa słojem, pozostaje w cieniu i patrzy i czeka.
Zanim więc zaatakujesz, zanim uderzysz, zanim udostępnisz, zatrzymaj się. Zadaj sobie pytanie, czy to naprawdę mój wróg? A może ktoś właśnie potrząsnął słoikiem? Bo przecież my Polacy już nieraz byliśmy w tym słoiku. Nieraz pod... próbowano nas skłócić. Zaborcy, okupanci, wszyscy liczyli na to samo, że się podzielimy. Że jeden Polak zacznie nienawidzić drugiego, że zapomnimy, co nas łączy. Ale historia uczy inaczej. W chwilach prawdziwego zagrożenia potrafiliśmy być razem. Solidarność nie tylko ta wielka, historyczna, ale i ta codzienna, sąsiedzka, była naszą bronią. Podczas powstań, w czasie wojny, w momentach największego ucisku, nie pytaliśmy, za kim głosowałeś. Pytaliśmy, jak mogę ci pomóc. To jest prawdziwa siła. Nie ta, którą daje krzyk, hejt i podział, ale ta, która rodzi się w jedności, ponad podziałami, ponad przysłowiowym słoikiem. Dziś znowu próbują nami potrząsać i od nas zależy, czy damy się sprowokować. Czy przypomnimy sobie, kim jesteśmy i co naprawdę mamy do stracenia. Dzięki za dzisiaj, zostaw like, napisz komentarz i słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć!